Dlaczego księża nie mogą mieć żon, a pastorzy mogą? O to trzeba by było zapytać Kościół katolicki. Historycznie możemy zobaczyć, że celibat był wprowadzony w XI-XII wieku i że było to ze względów organizacyjnych. Jednak sama ta praktyka nie wypływa z Biblii, nie wypływa z Nowego Testamentu. Czytamy, że apostoł Piotr miał żonę, inni liderzy Kościoła mieli żonę i nawet Paweł w swoich kwalifikacjach, jakie powinien mieć lider Kościoła, mówi, że biskup ma być mężem jednej żony. Zatem jednym z warunków było to, że biskup miał być żonaty i jest powiedziane, że to jest dlatego, aby też zobaczyć, jak on może zarządzać swoim domem. Jeżeli nie umie zarządzać swoim domem, swoją rodziną, to jak może zarządzać też Kościołem? Zatem ta praktyka nie wypływa z Biblii. Poza tym moim zdaniem wprowadza to niepotrzebny czy też zły dylemat dla młodych ludzi, którzy odczuwają, że mają powołanie od Boga, aby iść za Nim i aby służyć w Kościele, aby być osobą duchowną z jednej strony, ale też mają cały czas tą swoją seksualność i potrzeby seksualne oraz pragnienie bycia mężem, pragnienie bycia ojcem. I właśnie ta praktyka celibatu, ten wymóg celibatu wprowadza niepotrzebne rozdarcie, które jak często można przeczytać w prasie czy zobaczyć w telewizji, prowadzi do złych rzeczy. I kolejną rzeczą to jest to, że celibat ogranicza pewne spektrum duszpasterskiej pracy, ponieważ jako mąż, jako ojciec mogę też zrozumieć inne osoby, które są w małżeństwach, które mają rodziny. Znam ich radości, znam niesamowitość małżeństwa, ale też znam problemy. Wiem, jak to jest kłócić się z żoną, wiem właśnie, jak to jest posiadać dzieci i właśnie mogę rozmawiać, możemy dyskutować z innymi. Moje właśnie rady nie są jakieś teoretyczne, ale wypływają też z praktyki i też nie będę głosił czegoś, co nie jest prawdziwe. To też jest ciekawe, że mówiąc kazanie, Nie mogę mówić kazania o czymś, co wiem, że jak wrócę do domu, moja żona powie, tak? <laughs> A jak to jest w twoim życiu? Przecież ty tego nie stosujesz. Albo moje dzieci mogłyby powiedzieć, tata, ale o czym ty mówisz? Dlatego też ten aspekt duszpasterski jest zabrany właśnie księżom poprzez wprowadzenie celibatu. Poza tym też ogranicza to możliwość własnego rozwoju. Jeżeli osoba ma pragnienie bycia w rodzinie, to dlaczego jej to ograniczać? Wiem, jak to też jest ze mną. Wiem, że dzięki małżeństwu poznaję samego siebie. Mam niesamowite radości, których jako kawaler też nie miałem, ale z drugiej strony też poznaję, że potrafię być bardzo złośliwy. Coś, o czym przed małżeństwem nawet nie wiedziałem, że taki jestem. I to daje mi też możliwość pracy dalej nad sobą, aby być coraz bliższy właśnie obrazowi Jezusa Chrystusa w moim charakterze, w moim całym życiu. Dlatego myślę, że wprowadzenie celibatu było błędem ze strony Kościoła katolickiego, nie wypływało z Biblii, wprowadza niepotrzebny rozłam, taki wewnętrzne rozdarcie w danej osobie i też ogranicza możliwość rozwoju danej osoby i ogranicza tą służbę duszpasterską, którą mogliby księża mieć jeszcze lepszą.